Pani Ewo, większość osób w B T L-u, tak sobie według moich e, błyskotliwych <laughs> rachub wynika, że są właściwie stąd.
Mhm. Mhm.
Jest trochę osób z, z, z innych miast Polski, ale większość chyba jest gdzieś stąd, Białegostoku czy Podlasia.
Mhm. Mhm.
Pani jest przypadkiem tutejszym, czy...
Nie.
A skąd pani przybyła do Białegostoku?
Z Ostrołęki.
Z Ostrołęki.
Mhm. Z Ostrołęki.
A y, y, przybyła pani z tej Ostrołęki na studia, czy wcześniej?
Na studia. I po studiach od razu zostałam tutaj w Białymstoku w teatrze.
W Białymstoku.
Także udało mi się od razu załapać na etat.
Mhm. A to był plan, to było marzenie, żeby od razu przejść i być tu w ogóle?
Mhm. No, było, był plan, żeby od razu gdzieś pracować, ale z tego, co pamiętam, to nie od razu było tak miejsce tutaj dla mnie.
Mhm.
I jak przychodziłam rozmawiać z panem dyrektorem Kobrzyńskim na temat tego, że chciałabym tutaj być, bo, bo, bo chciałam, ale mówił: Ewa, no tutaj teraz nie ma szans, wiesz, Olsztyn i Lublin też ładne miasto. <laughs>
No, oczywiście, że ładne, nie da się ukryć, oczywiście.
No ładnie, no i, i pozapraszałam sobie dyrektorów na różne dyplomy w szkole teatralnej. Zaprosiłam i z Lublina właśnie, i z Olsztyna. I przyjechali, oglądali. I w końcu przyszedł dyrektor, dyrektor Rej do mnie i mówi: Ewunia, czemu ty mi głowę zawracasz? Przecież ty już jesteś w B T L-u. I od niego się <laughs> dowiedziałam, że zostałam zatrudniona, gdyż Wojtek Szelachowski postanowił nasz dyplom yy, zrobiony w szkole teatralnej, krótki kurs piosenki aktorskiej, przenieść tutaj. No i
Szybki transfer.
szybki tak i szybko, <laughs> szybko, szybko zostałam tutaj zatrudniona, także miałam szczęście.
Mhm. My już w tym B T L-u, ale wyjdźmy jeszcze z tego teatru, bo chciałem Ostrołękę zahaczyć, bo to jest miasto niewielkie, bez teatru, prawda?
No. Aha. Mhm.
Wie, właśnie, to jest najbliższy, więc chciałem zapytać, jak w Ostrołęce wyglądało pani, że tak powiem, wchodzenie w ten jakiś teatralny świat, czy rozwijanie pasji, jeżeli ona była teatralna, bo są osoby, które wcale nie myślały, żeby być aktorami, ale los tak pokierował ich życiem.
Bez Łomży jest najbliższy teatr. Mhm. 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 Mhm.
Jak to było w, w Ostrołęce w pani przypadku?
W moim przypadku to się wszystko zaczęło od konkursów recytatorskich.
Okej.
Bo już w podstawówce brałam udział w konkursach recytatorskich, później w ogólnopolskim konkursie recytatorskim też w liceum.
Mhm.
E, a taki kontakt właśnie z tymi konkursami to miałam poprzez mojego tatę, bo mój tata był poetą, pisarzem, więc z poezją, z, z prozą miałam do czynienia, można powiedzieć, na co dzień. Także jak on gdzieś szedł oceniać kogoś, bo był często w jury, no to i mnie zabierał, jak byłam mała, to podpatrywałam <laughs> sobie, jak to się działo i gdzieś tego bakcyla łyknęłam.
Aha. Mhm.
Także w liceum byłam też w takiej szkole, w, w, w liceum ogólnokształcącym, ale klasa była artystyczna.
Mhm.
Jedna, jedyna nasza artystyczna klasa, także zajmowaliśmy się wszystkimi oczywiście uroczystościami w szkole, ale mieliśmy też swój taki teatr norwidowski,
Artystyczna. A y... mhm.
z którym jeździliśmy na różne przeglądy teatralne, także tam też już tak z Ireną Jun współpracowaliśmy. Tak, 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 także tam, tam już liznęłam gdzieś tego teatru, ale to jeszcze też nie do końca było moje takie wyobrażenie, że ja będę aktorką, prawda?
Aktorką Teatru Studio w Warszawie do dzisiaj niezmiennie.
Nie, nie.
Mhm.
Po liceum nie wiedziałam zbytnio dokąd pójść, więc żeby się jeszcze móc zastanowić, trafiłam do Studium Kulturalno-Oświatowego i Bibliotekarskiego w Ciechanowie
Mhm. Okej.
na kierunek teatralny. I tam były piękne dwa lata mojego życia.
A. Naprawdę?
Cudowne, po prostu cudowne. Tam dopiero gdzieś pojawiła się myśl, że może jednak do teatru.
Mhm.
Sporo ludzi z naszego rocznika tam, z, z Ciechanowa właśnie zdawało gdzieś do szkół teatralnych, nie dostało się, dlatego tam, tam, tam zaczęli naukę. I pomyślałam sobie, że jak oni próbują, to czemu ja mam nie spróbować?
Mhm.
A akurat...
A proszę mi powiedzieć jeszcze, <clears throat> zanim, to chciałem zapytać o, te, o ten profil artystyczny w szkole, bo czy to, czy, bo to jest bardzo ciekawe, czy to, czy to było, były jakieś dodatkowe zajęcia, że tak powiem, w tematyce, nie wiem, czy, czy jakieś muzyczne, czy, czy tekstu, czy recytacji, czy jakieś czy coś na scenie, jakby, co, co było w tej klasie o profilu artystycznym dodatkowego, ponadstandardowego?
Uh-huh, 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 uh-huh. Yy... Jeśli chodzi o program nauczania, to nic. To było wszystko zasługą naszego profesora, naszego wychowawcy, który właśnie taką klasę założył.
Okej.
I jakby to były wszystkie zajęcia, które mieliśmy związane z teatrem, były pozalekcyjne.
Czyli pasja, absolutna pasja pedagoga, który gromadzi wokół siebie młodzież, która ma podobną pasję i wspólnie realizują ją po godzinach.
To były tak, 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 tak.
Mhm.
Tadeusz Siewierski się nazywał także.
Fantastycznie. To jest kolejna opowieść o tym, jak na drogi życiowe bardzo wielu osób wpływają nauczyciele.
Mhm. Mhm.
Najczęściej są to, najczęściej jest to ta polonistka, ta jedna polonistka, ale to pokazuje, jak, jak to jest ważne, nie?
<laughs>
Jak, jak to jest super ważne, że, że takie spotkanie może naprawdę zdecydować o drodze.
Mhm. Tak, on nam organizował właśnie różne kursy i tańca, i tańca nowoczesnego, i klasycznego. Mieliśmy z choreografami spotkania. No właśnie z Ireną Jun, yy, która do nas przyjeżdżała raz w miesiącu, co prawda rzadko, no ale przy tym napięciu materiału w szkole to i tak jakoś było wystarczająco.
Mhm. Mhm. Mhm.
Szczególnie, żeśmy częściej pracowali przed wyjazdami na festiwale, na jakieś przeglądy teatralne.
Mhm. Mhm. A czego się Pani nauczyła w tym studium?
Mhm.
Ma Pani takie poczucie dzisiaj, oprócz tego, że rozumiem, że to był świetny czas, że fajne osoby i to jest w ogóle cudownie, jak jest się młodą osobą, trafia się do takiego środowiska, a, a, a ma Pani takie poczucie, że tam się Pani nauczyła czegoś, co Pani zabrała ze sobą do, do plecaka w dalszą podróż?
Mhm. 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 Tak, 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 tak. Tam się nauczyłam, jak sobie radzić na scenie.
Mhm.
Jakie są różne środki wyrazu. Mieliśmy dużo zajęć ze wspaniałymi profesorami, z którymi robiliśmy różne etiudy. Fajne takie przedstawienia, w których i śpiewaliśmy, i recytowaliśmy, i zmierzaliśmy się z jakimiś dramatami, ale też i fonodramy tak zwane.
Mhm.
Czyli udawaliśmy, że śpiewamy, <laughs> tak, tylko ruszaliśmy ustami, a musieliśmy do tego ułożyć sobie jakąś, jakąś tam scenkę, a już śpiewał ktoś inny, tak? Także to też fajne takie były przygody. No i takie, takiego obycia z widownią, bo tam były nasze pierwsze spektakle.
Mhm. Ale one były grane jakoś regularnie?
Także tak, tak, grane były, wystawiane dla publiczności ciechanowskiej w klubie Zamek.
Okej. Mhm.
Tam był taki klub y, kulturalny w Ciechanowie. Bardzo fajny, naprawdę fajne miejsce.
Mhm. I tam spędziła Pani dwa lata w tym studium?
Dwa lata, tak, dwa lata. No i oczywiście zdobyłam dyplom, mogłam już pracować w Domu Kultury. Także jak przyjechałam na egzaminy do szkoły teatralnej, to już wiedziałam, że pracę mam. Nie bałam się.
Czyli nie ma stresu, nie ma stresu, jak mnie nie przyjmą, to się nie załamię.
<laughs> Tak, przy takim, tak, że już w razie czego to już pracę w Ostrołęce w Domu Kultury miałam zaklepaną, także.
Mhm. Mhm. A czy miała takie Pani poczucie braku y, takiej infrastruktury, można powiedzieć, artystycznej, kulturalnej, które no nie mają mniejsze ośrodki, nie?
Mhm.
Wiadomo, że one są, nie są tak rozbudowane jak w, w dużych miastach.
Mhm.
Czy Pani to w ogóle w jakiś sposób doskwierzało? Na przykład to, że nie ma pod bokiem, nie wiem, teatru dramatycznego, filharmonii, et cetera. Jakby czy to... Nie, nie.
Nie, dużo, dużo było wyjazdów i, i ze szkoły organizowanych do teatrów, do Warszawy.
Mhm.
Wyjeżdżaliśmy bardzo dużo ze szkołą.
Czyli my nie mamy teatru, to my pojedziemy sobie, my sobie to wszystko zorganizujemy.
Tak, tak, dużo jeździliśmy. Mhm.
Mhm.
Dużo jeździliśmy.
A Białystok był na tej mapie tych wyjazdów, czy raczej Warszawa?
Nie, Warszawa. Mhm. Warszawa, Warszawa.
Mhm. To jak też ten Białystok się pojawił <clears throat> w, w pani życiu, na tej mapie? Jak on się pojawił?
No po prostu jedną z koleżanek, która tam ze mną w Ciechanowie się uczyła, była rok wyżej, była koleżanka, która później zdała tu do, do Białegostoku na Wydział Sztuki Lalkarskiej i wyraziła opinię, że jest świetnie, więc pomyślałam, że spróbuję.
Rozumiem, słuchaj, tu jest świetnie, przyjeżdżaj.
<laughs> Po prostu tak, przyjeżdżaj, spróbuj.
Mhm. Mhm.
Nikt nie wierzył w to, że, że się dostanę. Rodzice też, gdzie ty tam jedziesz? Przecież gdzie? Nie masz szans. Jak to ja nie mam szans? Siódma na liście.
Mhm.
Pięknie było.
Ale czy pani w ogóle, oprócz tego, że jest świetnie, oprócz tego, że jest świetnie, to już ustaliliśmy, czy pani wiedziała w ogóle coś jeszcze o tym, czym jest w ogóle teatr lalek, teatr formy, jakby z, jaką, z, jaką, z czym pani przyjeżdża?
Udało się, dostałam się. <laughs> Mhm, mhm.
To mnie bardzo ciekawi, to spotkanie jakiegoś wyobrażenia albo tego, że szkoła teatralna jest fajnie, z tym, co pani zastaje w tej szkole.
Mhm, mhm. Mhm. <laughs> Tak. Mhm, mhm, mhm.
To spotkanie, jak ono wyglądało?
Nie do końca byłam świadoma tego, że to i ruch przedmiotem, i na, na pierwszej etiudzie, którą miałam zrobić na egzaminie, było to, że musiałam ożywić kapelusze i zrobić z nich jakąś tam scenkę.
Mhm.
No gdyby nie to, że wspaniali studenci, którzy nam pomagali, oświecili nas, <laughs> jak to ma wyglądać i, i z czym to się je, no to nie wiem, czy bym sobie poradziła.
Mhm. Mhm.
Ale było to takie bardzo odkrywcze, nie? Że to może kapelusz żyć własnym życiem i można z tego ułożyć scenkę.
Mhm.
No oczywiście zetknęłam się z teatrem lalek w swoim życiu, bo i do nas, do Ostrołęki przyjeżdżały teatry również z występami, także wiedziałam, co to jest.
Mhm. Mhm. Tak, ale to jest po prostu, ja też wiedziałem oglądając, co to jest, ale myślę, znaczy myślę, ale ten świat jest od drugiej strony, po drugiej stronie parawanu, on jest po prostu inny, fascynujący, też trudny, to jest, to jest ożywić lalkę, to nie jest rzecz prosta, prawda?
<laughs> No tak. Mhm. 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 Mhm.
To nie jest najłatwiejsza rzecz na świecie.
Mhm. Także myślę chyba, że do końca nie byłam świadoma, <laughs> na co się pisze, zdając do szkoły, ale szybko złapałam bakcyla, także tak, tak, bardzo.
Mhm. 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 Poczuła pani, że to jest to miejsce, że to jest, że koleżanka miała rację, że świetnie, że jest świetnie.
Tak, koleżanka miała rację, tak jest.
Mhm.
<laughs> Nie żałuję też żadnej decyzji swojej.
Czy to... Mhm. I co na to rodzice?
No, bardzo się ucieszyli, <laughs> że siódma na liście. No, bardzo mi pomagali, wspierali mnie.
Mhm. Mhm.
Także.
Czy to było życie pod tytułem nie wychodzę od rana do nocy ze szkoły, czy toczyło się jakieś życie poza, poza akademią?
Nie, no, bardzo bujne życie <laughs> poza akademią.
Tak? A co tam w tym bujnym życiu się działo?
No, no, bujne w życie, no. I spotkania towarzyskie, i, i wspólne wyjścia do, do różnych klubów, i tanecznych, i, i nie tylko.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Mhm.
Nie, było bardzo sympatycznie.
I kiedy pani zaczęła myśleć o tym, studiując, no, że co, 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 co po szkole, co po szkole, bo to jest taka myśl, która się pojawia, prawda, pod koniec szkoły zwykle.
Mhm, mhm.
E, wiemy, że mamy plan B, jest dom, dom kultury może być, można wrócić, no ale może nie, może to będzie jednak teatr.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm.
E, jaki był plan, jeśli był wtedy w głowie, pani Ewo?
Na czwartym roku dopiero zaczynaliśmy, prawie wszyscy myśleć, co dalej, no bo to pierwsze trzy lata to beztroskie.
Mhm.
<laughs> Studiuje się i tyle, nie? Tak, na czwartym roku, jak już zaczęły się dyplomy, zaczęło się pisanie pracy mm, magisterskiej, no i wtedy przychodzi taka myśl, co dalej, co dalej, co dalej, co dalej. Że bardzo polubiłam Białystok, więc no pierwszą myślą był ten Białystok, no ale jak tutaj już było, wszystkie etaty były zajęte i nie było szansy, no to drugi zespół, yy, który tak mi jakoś utkwił w pamięci, to był zespół z Lublina, gdzie i znałam trochę ludzi, jak żeśmy przyjeżdżali na festiwale również już studiując mhm.
Mhm. Mhm.
jako studenci.
Mhm.
To gdzieś taki bliski memu sercu był ten Lublin i, i ten zespół, zespół z Lublina cały. Także dlatego tam też i próbowałam gdzieś. A tu miałam po prostu szczęście, bo koleżanka, która była w teatrze w Białymstoku, dostała angaż do Teatru Lalka w Warszawie i zrobiło się miejsce. <laughs> I po prostu ja wskoczyłam na to miejsce.
Mhm. I to był osiemdziesiąty piąty rok?
To był może dziewięćdziesiąty piąty.
dziewięćdziesiąty piąty rok, okej, okej, dziewięćdziesiąty piąty rok.
dziewięćdziesiąty piąty.
No to już trochę czasu pani to spędziła w tym B T L-u.
Mhm. dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem lat.
Mhm.
To jest czas teatralnej szczęśliwości? Praca tutaj? Czy do, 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 doły i górki? Czy łagodne żeglowanie, czy sztormy?
Jak w każdej pracy, jak w każdej pracy. Raz jest fajnie, raz nie bardzo. <laughs> W zależności od tego, z kim się pracuje, kto przyjechał, kto wyjechał.
Mhm. Mhm.
<laughs> Nie, ale bardzo, bardzo na plus jestem.
A jest coś, co pani szczególnie lubi w teatrze lalkowym?
Co lubię szczególnie? To, że mamy możliwość, jako jedyni chyba, pokazać coś zupełnie w innych formach, prawda? Że mamy większe bogactwo środków teatralnych, to bo i lalki, kostiumy, maski, cienie. Chociaż już i dram-, dramatyczne teatry też zaczynają trochę od nas podbierać <laughs> tych różnych naszych form, ale wydaje mi się, że to jest najbogatszy teatr, jaki jest, to Teatr Lalek.
Mhm. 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 A w tym teatrze la...
Wszystko się tu zmieści już, i dramat, wszystko się tu mieści w tym naszym teatrze.
Mhm. Mhm.
Ale y, bo czy, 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 bo Teatr Lalek dzisiaj też, a propos tego mieszczenia się, prawda? On dzisiaj jest też po prostu takim teatrem dramatycznym aktorów, bez lalek zupełnie.
Mhm. Mhm, mhm.
Czy to jest dla aktorki, lalkarki bardzo duże wyzwanie? Czy niekoniecznie?
To się tak odbywało stopniowo, bo jak ja trafiłam do teatru, to jeszcze, jeszcze bardzo często były tak zwane parawanówki, że graliśmy za parawanem, ale też i zaczął Wojtek Szelachowski swoje piosenki, więc już, już było wychodzenie normalnie do ludzi, granie tych spe- spektakli muzycznych i bardzo szybko żeśmy się jakoś tak oswoili z tym byciem na scenie w takiej, w takiej zupełnie innej formie niż...
Mhm.
I bez tych form właśnie, bez lalek, i że, że sami, to tak przeszło łagodnie.
Mhm.
<laughs> Można powiedzieć, że jest zadanie i jak my jesteśmy zadaniowi, mamy zadanie do wykonania, to nie myślimy po prostu, czy coś umiemy, czy tylko robimy.
Mhm. Czyli to jest to podejście, jak z make-upem.
<laughs> Także tak, tak, po prostu tak, to się robi, po prostu jest takie zadanie i trzeba je wykonać i robimy tak, jak umiemy najlepiej po prostu.
Nie ma osoby od make-upu, to sobie zrobimy sami. Mhm. Mhm. Mhm.
A od tego jest reżyser, żeby nas poprowadzić, tak? Jak coś nie tak, to nas wyrówna, wyprostuje. Tu proszę panią, może trochę inaczej, może tak, może tak.
Mhm. B T L ma widownię od właściwie od narodzin do, do śmierci, w tym sensie, że rzeczywiście to jest widownia wiekowo absolutnie rozstrzelona.
Mhm.
Każda grupa tutaj wiekowo-społeczna przychodzi i są spektakle dla bardzo małych i starszych, i większych, i średnich, i młodzieży, i dorosłych, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy, czy pani ma jakąś swoją szczególnie ulubioną widownię? W sensie, mówię, właśnie myślę o tym wieku, znaczy.
Mhm. Dla mnie to dziecięca widownia, tak.
Tak? Dlaczego?
Ja najbardziej lubię w bajkach dla dzieci, w tych spektaklach dla dzieci grać. Po pierwsze, nie ma takiego stresu.
Aha.
<laughs> Ta publiczność dziecięca jest bardzo otwarta, szczera, tak czuć, że oni oglądają, że chłoną to wszystko. Nie czuje się takiej tej krytyki z drugiej strony. Jednak w tych spektaklach dla dorosłych jest, no, taki większy stres.
Mhm. Ale też dzieci są bezlitosne.
Większa taka świadomość tego, że ktoś nas ocenia. Nie szkodzi, ale dzieci są szczere.
Ale... A... Aha.
A tu przyjdzie ktoś, powie, że cudownie, a potem się słyszy coś innego.
Mhm.
<laughs> Dziecko ci powie od razu, że nie fajnie, kiedy to się skończy, kiedy się skończy ta bajka.
Mhm.
Tylko zaczęliśmy grać, już dzieci krzyczą, kiedy koniec, mamo, kiedy do domu.
Mhm.
Już wszystko wiemy, że coś tu nie halo, nie?
Mhm. Mhm.
Tak, to jest fajne.
To ciekawe, bo dla wielu osób to jest z kolei koszmarna widownia, nie? To znaczy, że te dzieci właśnie przez to też między innymi, prawda, że one po prostu są klasyczną widownią elżbietańską, która w czasie rzeczywistym reaguje na wszystko, co się dzieje na scenie.
No, uwielbiam. Mhm. <laughs> Tak jest, tak jest. Potrafią wejść na scenę, tak, potrafią wszystko.
Konwenanse społeczne, ograniczenia tutaj nie mają znaczenia żadnego. Mhm.
Są piękne te dzieci wszystkie.
<laughs> A proszę mi powiedzieć, Pani Ewo, a co Pani lubi robić najbardziej poza teatrem? Jak Pani nie jest w teatrze i nie gra tych bajek dla dzieci, to co najbardziej Pani lubi robić?
Grzebać się w ziemi. <laughs> Ogródek, kwiatki, trochę przekopać czegoś, pospacerować, lubię łapać ryby.
Okej. Czyli zupełna przeciwność z czarnego boksu ku naturze, niebu.
Tak. Mhm. Tak, tak.
Mhm. Zdrowo.
Nie mam dużego ogródka, ale zawsze tam troszkę znajdzie się tej ziemi, żeby tam gdzieś coś.
Do przekopania.
Hmm.
Co Pani tutaj przyniosła, Pani Ewo, nam, proszę powiedzieć?
Ja przyniosłam coś, bo miałam przynieść jakiś przedmiot związany z teatrem, który lubię, tak? Nie mam takiego jednego przedmiotu, ale pomyślałam, że bardzo lubię w teatrze, że mam krótkie włosy, to bardzo lubię wszelkiego rodzaju nakrycia głowy, które pomagają mi szybko zmienić się w kogoś, tak?
Mhm. Aha.
Szybko zmienić swój wizerunek, szybko złapać postać. Jak już mam perukę czy kapelusz, to już wiem, kim jest ta osoba, którą mam grać.
Mhm.
<laughs> I przyniosłam kilka takich propozycji, by pokazać właśnie, gdzie tu mamy na przykład kapelusz, który mam na sobie w spektaklu o Jasiu i Małgosi.
I co tu mamy?
Gram taką fajną Babę Jagę, gdzie mam na początku taki piękny czepiec, w którym jestem na cieniu, a później jak już wychodzę do publiczności, to jeszcze zakładam taką maskę.
Mhm.
No i jestem prawdziwa Baba Jaga, nie? <laughs> Jak niewiele trzeba, żeby się szybko zmienić, prawda? Piękne po prostu, uwielbiam.
Mhm.
To na przykład jest kapelusz, w którym grałam anioła w spektaklu Brak sensu, żyrafa, aniołek i stołek. I mieliśmy na sobie piękne, takie białe marynarki i zakładało się kapelusz i już byłam aniołem, tak? <laughs> Lubię takie szybkie przemiany. Teraz gram w spektaklu z głową byka mamę, mamę Michała.
Mhm.
Jednocześnie w tym spektaklu gram tatę, więc tatą jestem w swoich naturalnych włosach.
Naturalnie, naturalnie.
A jak trzeba się zmienić w mamę, więc jest tylko szybko hop, lecą okularki i jest mama Michała. I jest szybka przemiana, prawda? To są fajne czary takie związane z teatrem. To są piękne, że szybko można się zmienić zupełnie w kogoś innego.
Mhm.
Michasiu? <laughs> Jesteś, jestem tutaj? Może, może ugotować ci gulasz wołowy? <laughs> To są takie piękne, piękne nasze teatralne czary, tak?
Metamorfozy.
Takie czary, metamorfozy.
Mhm.
No.
Czego Pani Ewo e, życzyłaby Pani B T L-owi e, w jego siedemdziesiąte urodziny?
Mhm. Mhm.
Spędziwszy z tych siedemdziesięciu lat dwadzieścia pięć lat w tym teatrze.
Mhm. Mhm. Tak. dwadzieścia siedem.
Jakie ży-, dwadzieścia siedem, czyli zbliżamy się do trzydziestki coraz szybciej.
Mhm. Mhm.
Kawałek tej historii B T L-owskiej.
Czego bym życzyła?
Czego? Mhm.
Żeby dalej się tak rozwijał. Żeby nadal był ulubionym teatrem Białostoczan, bo jest. Świadczy o tym widownia, która nas odwiedza i wierna widownia. Życzę, żeby dalej był teatrem bliskim dzieciom i każdemu człowiekowi. Żeby poruszane były, tak jak do tej pory, różne tematy w spektaklach. Różne tematy, które dotyczą każdego człowieka. No i nie wiem, no, żeby się dalej tak pięknie rozwijał i żeby był taki otwarty dla wszystkich. Dla wszystkich twórców z różnych dziedzin. Różnych mamy tutaj reżyserów, różne, różne spektakle robimy. Tak jak teraz niedawno musical po raz pierwszy czy po raz drugi, no to też okazuje się, że wszystko możemy zagrać. Bardzo miło nam. I niech tak będzie dalej. Niech ten teatr po prostu kwitnie. Niech przynosi radość ludziom dalej.